Dobry wieczór. O, jeszcze była... Światło. Pięknie, dziękuję. Dobry wieczór, jestem Gosia Herba i zaraz zobaczycie prace, które powstawały w przeciągu dwóch lat albo w zasadzie to w ciągu roku, ale nie ułożyłam ich w porządku chronologicznym. W sumie nie wiem dlaczego. I też chciałam powiedzieć, że one w ogóle nie są spójne, jeżeli chodzi o styl, styl, ale myślę, że tworzą jakąś opowieść o moich przygodach, tych, które przydarzyły mi się w ciągu roku i dwóch lat. <laughs> Jak widać, mam skłonność do egzaltacji mimo już całkiem zaawansowanego wieku. Takie rzeczy też mi się zdarzają. To jedna ze świeższych historii. No wiadomo, domyślamy się, kto jest bohaterem. No smutna historia, co tu dużo mówić. Ale to właśnie, to jest już ciekawsza rzecz, bo to jest opowieść o brzuchomówcy. Zresztą temat dosyć ciekawy, historia brzuchomówstwa. No, roboty nakręcane, różne stworzenia, to lubię chyba najbardziej. Sami możecie sobie, będę wdzięczna nawet, jeżeli sobie sami rozwiniecie tę historię. A to dla mnie całkiem nobilitująca sprawa, bo czasami się zdarzają ludzie, którzy mówią: Gosiu Herbo, pozwól mi wytatuować sobie coś <laughs> na swoim ciele. I to całkiem przyjemne. I myślę, że za jakiś czas pewna dziewczyna będzie nosiła mniej więcej taki wzór na swoim uroczym przedramieniu. A to z kolei to są historie, no też widać od razu, mitologia grecka, apokryfy, żywoty świętych. To też są <laughs> bardzo inspirujące historie. E, trochę je przetwarzam, ale ogólnie to się trzymam, wiadomo, no, materiałów źródłowych. To z kolei to jeden ze starszych obrazków. To była taka seria o dziewczętach, które mają problemy emocjonalne, te w sumie dosyć <laughs> zaawansowane już paranoje raczej. Ale no tak, te prace chyba są jednymi z najstarszych. Tak dwa lata temu powstały, więc... A to, to jest dla mnie ważna praca, bo to jest mural, który cały czas tworzę w bardzo ważnym dla mnie miejscu Terefere we Wrocławiu. Bardzo polecam, łatwo zapamiętać nazwę. A mural się cały czas rozwija, dlatego Terefere jest w zasadzie moim drugim domem, bo mogę w każdej chwili przyjść i coś domalować. A tu już bardzo smutna historia. <laughs> Wy, wymazywanie albo umanekinowienie, no co, co tu dużo mówić. Może nie każdemu się spodoba ta przykra historia, bo no co, no, <laughs> w porównaniu z tymi poprzednimi, o, znacznie bardziej wolę to. To są zabawy na śniegu. Treść może się wydawać trochę nieodpowiednia, ale w rzeczywistości, no przecież dzieci się nie wstydzą, więc, no a psy też robią, co im się żywnie podoba, więc to jest dokumentacja zupełnie autentycznych wydarzeń.
Zaobserwowanych zimą. A kiedy jestem zmęczona, to sobie muszę notować, bo niestety, ale mam słabą pamięć, więc wieczorami sobie notuję to, co zobaczę albo, nie wiem, usłyszę w tramwaju czy na ulicy. Niektórzy się obrażają, się naprawdę czują się dotknięci, bo rozpoznają później siebie. No, przepraszam. A to z kolei ilustracja związana z dosyć smutnym miejscem w internecie, jeżeli tak można powiedzieć, chat roulette. Bardzo gorąco polecam, ale chyba równie żarliwie odradzam. Jeżeli ktoś odwiedził, to wie, o czym mówię. <laughs> Niebezpieczne i smutne miejsce. A tu Estera Tornado, wymyślam sobie bohaterów i to, to, to jest właśnie Estera, ale chciałam zaznaczyć, że to nie jest, są siostry syjamskie, to, to, to jest początek mojego komiksu o dziewczynie, która ma dwubiegunówkę, no i musi sobie jakoś radzić w tym świecie. Broń Boże, tutaj żadnego frikostwa nie uprawiam. No i święci cały czas się pojawiają w mojej tak zwanej twórczości. Zazwyczaj to ja uprawiam taką nielegalną, no gloryfikuję znajomych, yy, ale zazwyczaj też się obrażają. I nie pomagają <laughs> nawet aureole, ani żadne inne kostiumy atrakcyjne, jakie im serwuję. Yy, no też przepraszam, no <laughs> co ja mogę powiedzieć? <laughs> Poczekam, aż pojawi się kolejny obrazek, bo tutaj już chyba wolę nic nie dodawać. <coughs> O, a to jest mechaniczna mama, bo od kilku lat wracam do tego tematu dosyć uporczywie, a tutaj no niestety nie do końca widać, ale tu wykorzystałam fragmenty książki. Nabyłam ją we Wrocławskiej Bibliotece Miejskiej za dwa złote, A B C Młodej Kobiety. No i tak sobie wydzieram. Tutaj historia, która powstała chyba rok temu i w zasadzie to no też czas leczy rany, bo chyba pierwotnie w zamierzeniu to miał być jakiś dramatyczny przekaz, ale kiedy robiłam prezentację, to sobie tak na to spojrzałam i jedyne, co mogę teraz o tym powiedzieć, no to jest szczur w kąpieli i, i nic poza tym. Tu z kolei y, Kasanowa, który przyszedł pod pomnik Wielkiej Suki Wyroczni. No i tyle. <laughs> Taka tam historia <laughs> mi się pojawiła w głowie. Resztę też możecie sobie Państwo do, dopowiadać i nadinterpretować. <laughs> A tu portrety znowu. Pierwotnie to było małżeństwo, mieli, mieli, mieli twarze prawdziwe i te sprawy, ale po jakimś czasie to już na kopii domalowałam im te kaski. O, stwierdziłam, że lepiej wyglądają jakoś. <laughs> Mm. A tutaj to, to raczej takie no, niezbyt smaczne, być może nawet prostackie żarciki, bo też do takich mam skłonności, przyznaję się. No, kokota ta na dole i, i maciora karmiąca jako takie no, no, modele kobiecości, oczywiście między innymi. A to ostatnia praca, apel, jeżeli ktoś chciałby ściąć swoje włosy, to zapraszam do mnie, bo od jakiegoś czasu zbieram ludzkie włosy i wykorzystuję je w taki sposób. Jeżeli ktoś by chciał się pozbyć loków, to zapraszam, obiecuję, że wykorzystam je w jak najbardziej twórczy sposób. I to wszystko, bardzo dziękuję i miłego wieczoru życzę.